Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Piotrek. Znajdujemy się na postaci Skryty Bill i lecimy z kolejnymi questami. Kolejnym questem, jaki weźmiemy pod lupę, będzie quest w ratuszu Itan, którego zleca nam Gebrios. Nie masz dla mnie jakiegoś zajęcia? Dobrze, test. Przystąpimy do pierwszej lekcji. Tutaj będzie tylko klikanie i ja opowiem trochę o questie. Jest to quest, który można zrobić od poziomu 10. Dzieli się tak jakby na dwie części, czyli na te ze znajomości prawa w Margonem, że tak powiem. I potem będziemy musieli nauczyć kilka dzieci zasad w Margonem, bo stracili coś tam z mailem, im się stało czy coś. To jest taki quest bardziej informacyjny dla młodych, nowych graczy, ale warto go zrobić, ponieważ daje nam dosyć dobre doświadczenie oraz 100 tysięcy złotych monet, które no 100 tysięcy na tym levelu to jest bardzo dużo. A więc lecimy. I wszystkie jestem gotowy do testu, możemy zaczynać. Jakie największe niebezpieczeństwo niesie za sobą ściąganie i używanie programów aktywnie wspomagających grę, tak zwanych botów? Są zakazane, co wiąże się z blokadą konta, mogą one również wyłudzać loginy. Na co przede wszystkim trzeba zwracać uwagę, instalując dodatki do gry, aby móc czuć się bezpiecznie. Nie należy instalować dodatku z podejrzanych źródeł i przed instalacją warto jest sprawdzić opinie innych graczy na ich temat. Chyba tak. Jeśli się zachowasz, gdy ktoś proponuje ci złoto, itemki lub smocze łzy w zamian za podanie loginu i hasła. Dodam, ja bym zwyzywał tę osobę, żeby mi więcej nie odpisała, ale trzeba dodać go do wrogów i zgłosić na panel. Przynajmniej ten test tego wymaga. Jakie są najpoważniejsze konsekwencje posiadania niezaufanego zastępcy konta? Taki zastępca może mnie okraść ze złota i przedmiotów. Więc pamiętajcie i uważnie dobierajcie zastępcy.
Czy może się stać, gdy ustawisz... Co może się stać, gdy ustawisz takie same hasło na koncie w grze i przypisane do niego adresie e-mail? Złodziej po włamaniu się na konto może sprawdzić, czy hasło nie zadziała też do maila i jeśli je tam zmieni, to nie odzyskam konta. Dlaczego warto ustawić blokadę maila na koncie i wpisać datę urodzenia? Żeby kradzież mojego konta była niemożliwa, jeśli do tego dojdzie, to żebym mógł je szybko odzyskać. Dlaczego nie należy wierzyć w oferty związane z podaniem numeru gadu gadu Tinkera lub innego członka administracji? Bo za takimi ofertami zawsze kryje się oszust. Dlaczego należy unikać handlu, który polega na przekazywaniu smoczych łez na odwiązanie przedmiotu wraz z dopłatą w złocie? Nie należy, odwiązywanie legend jest bardzo drogie, sprzedawanie legend, ponieważ możemy za taki przedmiot zapłacić więcej złota. Sprzedawanie legend w taki sposób jest zbędne, ponieważ istnieje opcja anoracja. Niedawno dodali tą opcję, więc czwarte bodajże okienko klikamy. Czy kupowanie zaproszeń na światy prywatne jest legalne i bezpieczne? Podobno jest to nielegalne, ale wszyscy kupują. Zaproszeniami nie wolno handlować, można za to dostać bana. Na co przede wszystkim należy zwrócić uwagę podczas logowania poza domem. Po zakończonej grze trzeba przede wszystkim się wylogować, warto też grać na trybie prywatnym. Jak odróżnić stronę wyłudzania hasła od strony głównej Margonem? Dokładnie sprawdzić pasek adresu, czy znajduje się w nim tylko www.margonem.pl. No i zakończyliśmy quest. Dostaliśmy 2200 punktów doświadczenia, trochę 50 punktów honoru chyba i 50 tysięcy sztuk złota. No i certyfikat, który można sprzedać, najlepiej nie Uroana, bo Uroana dostaniemy za to maksymalnie 15k. No i jak widzicie, aktywował się nam kolejny quest, w którym będziemy musieli pomagać dzieciom. Udało nam się zajść test wiedzy i dobrze spróbujmy. Odszukaj Rysia w zajeździu Makiny i spróbuj rozwiązać jego problem. A więc lecimy. I jeszcze do tych wyłudzania loginów i haseł jest taka aplikacja na Androidy, Margone Mobile czy coś w tym stylu. To nie polecam tam się logować, ponieważ znaczy nie ściągać tej aplikacji, ponieważ jeśli się zalogujemy, to żadnej gry nie ma i jest tylko i wyłącznie opcja login, więc najprawdopodobniej jest to wyłudzanie hasła. Spróbowałem się zalogować na konto pierwszy czy tam drugi level, jaki zrobiłem oddzielny dla bezpieczeństwa. Gdzie zajazd Makiny? Po tym nowym Mitan to... O, jest i Makina.
To klikamy, zaloguj się i się ładuje, ładuje i nic się z tym nie dzieje. Jest i nasz Rysio. Jaki ty masz problem, chłopcze? On sobie tutaj płacze, zapytajmy się, dlaczego płacze. Nie może się zalogować na swoje konto. Spokojnie, nie denerwuj się, może sytuację da się jeszcze opanować. Nie wiem, pójdę sprawdzić, może się uda, zaraz wracam. I tutaj musimy chyba poczekać 10 minut, z tego co pamiętam. A nie, to nie przy tym chłopczyku. Popowiadałem mu to, co na teście się dowiedzieliśmy. W takim razie zaraz tu ustawię różne hasła do konta w grze i zablokowanego e-maila, wpisanie daty urodzenia, poziom zabezpieczenia najwyższy. I teraz musimy poczekać 10 minut, więc wracam do was za chwilkę i lecimy dalej z questem. Dobra, nasz Rysio już chyba powinien skończyć, więc porozmawiajmy z nim. Tak już się z tym uporałem. Wspominałeś wcześniej, że chciałeś mi jeszcze o czymś powiedzieć. Tak, mam dla ciebie dwie rady, żeby sytuacja z włamaniem się nie powtórzyła. Dobra, to tam sobie z nim pogadamy. I następny będzie Benek z Karkachan. A więc lecimy do Benka. I przy okazji w drodze do Karkachan powiem jedną dość istotną rzecz. Zmieniłem zdanie na temat robienia wszystkich questów. Będę robił tylko questy, które są w jakiś sposób trudniejsze lub dłuższe, bo takich questów jak zrobiłem, takie questy jak zrobiłem w poprzednim odcinku, typu pójdź po dziewczynkę i wróć, albo zabij jelenie, które zabijałem przez połowę odcinka, to trochę niekoniecznie. Mi osobiście by się nie chciało takiego czegoś oglądać, więc będę po prostu robił questy, które no potrzebują z jakichś 10 minut na zrobienie, albo questy, które naprawdę coś nam dają na tym levelu, a nie tak jak koczowniczka nam <clears throat> dała nam kij, który jest tylko i wyłącznie na jedną profesję i do tego na 5 leveli mniej, więc to są takie nagrody dosyć kiepskie. Myślę, że administracja powinna pomyśleć nad naprawieniem tych questów, dodaniem lepszych nagród czy czegoś, no odświeżenia po prostu tych questów, ponieważ najzwyczajniej w świecie są nudne i nieopłacalne, a jeżeli widzimy, że nagroda za quest jest warta tego zrobienia tego zadania, to myślę, że od razu mamy dużo większą ochotę na zrobienie takiego questa, w którym no będzie nam się to po prostu opłacało. No, a tak jak już mówiłem, taki kijek czy ta skórzana zbroja, która nam nic nie daje, to raczej niekoniecznie.
Dobra, a więc jesteśmy już w przedmieściach Karkachan. On był chyba samym Karkachan, więc jeszcze trochę drogi nam zostało. Więc jak wejdziemy do miasta, poszukamy naszego Benka, czy jak on tam się nazywał, Bartek, Benek. Benek. Więc idziemy szukać Benka. Ciekawe, jaki on będzie miał problem tym razem, ponieważ Zbysiu, czy tam Rysiu, <laughs> nie zablokował e-maila i mu się włamali na konto. A więc teraz idziemy do Benka, który znajduje się chyba gdzieś tutaj, więc zaraz do niego dojdziemy. O, jest nasz Benek. Usiądziemy sobie obok niego i zagadamy. Siema, co słychać? Rysio Sitan powiedział, że ukradli ci kiedyś konto. To prawda, byłem młody. Dobra, nieważne. Więc wytłumaczymy mu, czego się dowiedzieliśmy od Gebriosa. No i teraz wystarczy tylko iść do Zdzisia, który mieszka w Tornek. Zobaczymy, czy mamy teleport. Jak mamy teleport, to bardzo fajnie. A jak nie mamy, to widzimy się już w Tornek. A więc doszedłem już do Tornek i jeszcze zanim pójdziemy do naszego młodego przyjaciela, to oddamy łeb mitrylowej łapy, bo później bym zapomniał. No więc oddajemy łeb, który zdobyliśmy w poprzednim odcinku. Dobrze, że mitrylowa łapa ma 13, a nie 30 level. Nie, 13, przepraszam, 18. A nie 30, co pozwala na tym 13 levelu naprawdę zabić tą mitrylową łapę. No i mieć teleport na levelu 13, a nie 22 na przykład. Jest i nasz Zdzisio. Co ty nam powiesz, przyjacielu? Pogadajmy z nim. Już nawet za długie są te dialogi, nie chcę mi się ich czytać. Dzięki, teraz wiem już wszystko, co chciałem. Wezmę sobie twoje rady do serca. Mam nadzieję, że dzięki nim uda mi się uniknąć wielu niebezpieczeństw. Bardzo mi miło. Miejmy nadzieję, że nigdy ci nie ukradną konta, czy nie oskarżą cię o jakieś boty czy coś. No i lecimy teraz już chyba do Gebriosa, tak? Wrócimy do Gebriosa i opowiemy mu, co się wydarzyło. Dobra, dobra. Już jesteśmy prawie w ratuszu. Miejmy nadzieję, że dostaniemy dobrą nagrodę.
Wydaje się, że skończyłem. Opowiedziałem o tym wszystkim. No i dostaliśmy 50k złotych monet, 100 PH i 2200 doświadczenia, czyli 1/3 levela. No i błogosławieństwo, którego kiedyś były 10 sztuk, teraz jest niestety tylko 5. To błogosławieństwo jest bardzo dobre i przydatne. Na wyższych levelach jest całkiem spoko do ekspienia. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.